Nazywam się Danuta Brzustewicz, jestem z grupy Motowolni.
Mhm. Przyszliśmy na plac przed Żuławski Ośrodek Kultury. No nie spodziewaliśmy się, że dzieci, ta grupka, która tutaj jest, zostanie obdarowana słodyczami, pluszakami. Proszę powiedzieć, kto jest za to odpowiedzialny, kto, wy, kto wymyślił cały pomysł, całą inicjatywę?
To znaczy, to jest nasza trzecia akcja. Co, co roku zmieniamy miejscowość. W tym roku wypadło na Nowy Dwór Gdański, gdzie mamy zaszczyt przyjechać do dzieci. W workach mamy, no powiedzmy, paczuszki ze słodyczami oraz paczuszki z maskotkami.
Motowolni.
Motowolni, grupa Motowolni. <laughs>
Postanowiliśmy zorganizować to w Nowym Dworze po raz pierwszy jako nasza grupa, czyli grupa Motowolni z Malborka.
No właśnie, dlaczego w Nowym Dworze?
No bo ja jestem z okolic Nowego Dworu. Jestem z okolic Nowego Dworu, wiem, że kiedyś coś tu było też robione takiego, więc postanowiłem jakby kontynuować tą, tą tradycję.
Wszystkie dzieci, małe i duże, słuchajcie, przybył do was dziś Mikołaj. Przybył na motorach, przybył autem, worami prezentów. Zapraszamy. Zabaweczki można wybrać sobie maskotkę, przytulankę. Wiktoria?
Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz w ciepłym kraju? Korale, a dla ciebie śpiącą lalę.
Kochana.
Brawo dla Wiktorii, super! Mikołaju, specjalny prezent dla Wiktorii za wierszyk. To poczekaj chwilkę. Czekaj, to chłopcy był pierwszy, tak? To poczekają chwilkę. Proszę bardzo, jak masz na imię? Ksawery?
Mikołaju, Mikołaju, co ty robisz w ciepłym kraju? Robię ralki i korale, a dla ciebie śpiącą lalę.
Pięknie, brawo! Chodź poczekaj, bo teraz Mikołaj przyniesie specjalne prezenty. Ty jak masz na imię?
Agata. Mikołaju, co ty robisz w naszym kraju? Zbieram kwiatki dla Agatki, bo Agatka bardzo lubi kwiatki.
Wspaniale, brawo! To poczekajcie tutaj na prezenty jeszcze od... Te... Tu chodźcie, tak? Słodycze weźcie.
Halo, specjalne prezenty za wierszyki. Proszę bardzo. Gdzie jest ten chłopczyk tutaj? A. Proszę bardzo. Za piękne wierszyki specjalne prezenciki od Mikołaja. Zapraszamy odważnych do wierszyków. Specjalne niespodzianki są jeszcze od Mikołaja. Gdy jesteśmy wszyscy razem. Niebo, ziemi, niebu, ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia, a gdy wszyscy usną wreszcie noc. Brawo, super! Za odwagę, Mikołaju. Ale psia, piesek, ho, ho, ho. Zapraszamy, słuchajcie, mogą być wierszyki, niekoniecznie o Mikołaju, czy też piosenka. To, co umiecie, to, co chcecie nam tutaj zaprezentować dla Mikołaja.